Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Późna pora, późna pora, taka ligomistrzowa chciałoby się powiedzieć. Trudniej pobudzić organizm o takiej godzinie, czy to kompletnie nie ma znaczenia?
Nie, nie ma, nie ma zbytniego znaczenia. No dzisiaj rzeczywiście ten dzień się dłużył, bo a, wstałem dosyć wcześnie. <laughs> A, ale też tak, e, no tak to się wszystko potoczyło i tak rzeczywiście miałem dobrą energię z rana, wszystko było fajnie, a, a później pod koniec dnia zaczynałem tak jakby z każdą godziną trochę tak się czuć e, coraz gorzej, ale to chyba na zmianę pogody, tak mi się wydaje.
No jutro ma lać.
O.
Do południa.
Wczoraj nareszcie wolne. Mimo wszystko te podróże musiały dać się we znaki, co?
Nie, to, to nie chodzi o podróże, bo jesteśmy w takim rytmie, że to nie, nie ma tak naprawdę znaczenia. Bardziej chodzi o, o to, żeby no też dać sobie odpocząć, odetchnąć, też czasem od skakania, niech głowa trochę po prostu się przewietrzy. Um, no i też jest na tyle tutaj skoków treningowych, że można to śmiało zrobić.
Dołożyłeś ci taką kolejną cegiełkę pewności?
Tak, te skoki dzisiaj były, były dobre, były na bardzo dobrym poziomie. Um, Myślę, że, znaczy tak, tak czuję, że z każdym skokiem nabieram trochę więcej takiej śmiałości, e, takiego przekonania i, i, też, i też mniej, coraz mniej kontroli jest w tym wszystkim.
Dawno nie było okazji, żeby aż tyle skoków na obiekcie normalnym pod rząd oddać, popracować.
No, z jednej strony dobrze, a z drugiej strony no mniej, mniej fajnie. <laughs> Ale jeżeli ma mi to pomóc, wiecie, później sobie polatać daleko, na przykład w takiej planicy, to, to nie...
Kamil?
Spoko.
No właśnie, no właśnie, bo te, bo te, bo te skocznie normalne męczą trochę.
<laughs> Nie, absolutnie, absolutnie nie męczą. Nie, to wiecie, no nie łupiemy po prostu nie wiadomo ile tych skoków. To są po, po dwa, trzy skoki dziennie i nie ma z tym problemu.
A mimo wszystko można mówić o przyjemności ze skakania na takim obiekcie?
Oczywiście, oczywiście. Dla mnie każdy skok jest przyjemny. Nawet jakbym miał sobie gdzieś tutaj wyjść na górkę, usyp-, u-, ulepić sam skocznię i wziąć biegówki sobie na biegówkach poskakać, też by było przyjemnie. Także nie, każdy skok jest, jest naprawdę super.
A skakałeś na biegówkach kiedyś?
Oczywiście. Będąc dzieckiem to mnóstwo, wiele razy.
To, to, to jest to sztuka.
Ile biegówek połamałem?
<laughs> To jest to sztuka.
Zawody pan śledziłeś, tak czysto jako kibic sportowo?
Kobiet. Tak, oczywiście, oczywiście.
Kamil, jeszcze pytanie o pozycję, bo usłyszeliśmy, że w środę w tym drugim skoku ułożyłeś się najlepiej na dojeździe w całym sezonie.
Ja bym nie chciał się już tutaj rozwodzić na, o tej pozycji, sam nie chcę się wkręcać. Uważam, że a, wiecie już wystarczająco wiele informacji na ten temat. A, widać to też gołym okiem, jeżeli wszystko wyjdzie tak jak trzeba, skok jest daleki, ładny, um, no to widać, że wszystko się potoczyło tak jak trzeba. Także
Mhm.
Uważam, że, że mamy obrany bardzo dobry kierunek, e, wiem, co mam robić, dostaję bardzo dobre wskazówki od trenera i e, no wszystko już teraz zależy od, e, od tego, co umiem.
Dobrze, to jeszcze hmm? chciałbym spytać, konkurs o Mistrzostwo Świata, czy dla zawodnika, nawet no każdego praktycznie, jest to mimo wszystko wielkie wydarzenie, czy pan po tylu latach podchodzi już do tego z marszu, jak do po prostu zwykłych zawodów?
Nie, nigdy do żadnych zawodów nie podchodzę z, z marszu. Każde zawody są, no, są super doświadczeniem, ale takie imprezy jak Mistrzostwa Świata, Igrzyska Olimpijskie, no czy takie turnieje jak właśnie turniej czterech skoczni czy rower, no to zawsze taki dodatkowy dreszczyk emocji się gdzieś uwalnia i no jest, jest więcej stresu, tak.
I wtedy wstaje pan tak, od rana czuje pan takie delikatne nakręcenie, taką małą ekscytację?
Jest tak, jest. Dokładnie tak jest. <laughs> Ale to jest super, ja bym tego nie chciał nigdy zatracić. Gdybym to zatracił, to znaczy, że już no nie ma, nie mam co tu robić.